Dwa miesiące temu ponad zaczęliśmy się modlić o Hanię. Trafiła do szpitala w bardzo ciężkim stanie. Nie dawali jej lekarze szans na przeżycie nocy nawet. Zaczęliśmy się modlić. Hani się polepszyło. Wyszła nawet do domu na własne żądanie, po czym w nocy załamała się. Wróciła do szpitala i lekarz powiedział, że jak tą noc przeżyje, to będzie okej. Czyli to już drugi raz. Przeżyła tą noc, ale jej stan był cały czas bardzo ciężki. Okazało się, że jeszcze jest COVID dodatni, płuca zajęte, ona jest dializowana. Właściwie ona ma wszystko chore prawie, trudno znaleźć rzecz zdrową u niej. Leżała w szpitalu, leczona, cały czas stan się pogarszał, mimo tego, że wyszła z tego stanu krytycznego, cały czas stan się pogarszał zdrowia. Ja pracuję też w szpitalu. Jak prac-, jak szłam do pracy, to y, wszyscy czytaliśmy te informacje o stanie jej zdrowia. I wszyscy kręcili głowami, że nic z tego nie będzie, nic nie będzie. Było coraz gorzej. Do tego stopnia, że mimo tego, że jest zakaz wejścia do szpitala y, rodziny, lekarz, ordynator poprosił, żeby ktoś przyjechał z dzieci pożegnać się z nią. Y, to było siódmego stycznia, ósmego stycznia. Y, przyjechała córka, parę minut się z nią widziała, pożegnała się z tą matką. Y, a po trzech dniach Hania zadzwoniła do domu i mówi: przywieźcie mi coś do jedzenia, bo tu mnie w szpitalu głodzą.
Alleluja.
Y, tak, tak. Y, no ale ten stan cały czas był taki właśnie jeszcze ciężki. Lekarze powiedzieli, że jest troszkę lepiej, ale stan y, ciężki, ale stabilny się zrobił. Bo tak też było w notatkach napisane, że powiadomiona rodzina o możliwości zgonu w każdej chwili. Y, ciężki, ale stabilny. Y, I, no i dalej to wszystko trwało i trwało i trwało. My tam czytaliśmy w tej pracy te wszystkie notatki. Wiadomo, że w służbie zdrowia jest najtrudniej uwierzyć w cud jakikolwiek. Y, I wiecie co? Hania wczoraj wyszła do domu.
Hallelujah.
Y, jest w takim stanie, że y, od dwóch tygodni nie oddycha tlenem. Y, czyli więc płuca jakby dochodzą do siebie. Y, Hania ma apetyt taki, że konia z kopytami by zjadła. Dializowana jest, jest coraz lepiej. Ciężko jest jej się samej poruszać, także nawet na łóżku ciężko się samej przewrócić. Ale jest w domu, tak. Wszystko to jeszcze jest o tyle też takim świadectwem Bożego działania ogromnym, że no, u mnie w szpitalu Hania obserwowało około piętnastu osób ten jej taki stan, powrót do zdrowia. I wszyscy wiedzą, że my się wszyscy modliliśmy o nią. Także to oprócz tego świadectwa, że ona do domu, do domu do zdrowia wróciła, to jeszcze, no i u mnie w pracy też jest świadectwo, tak? Że jednak Bóg działa, że On uzdrawia, prawda?
Alleluja.
I że troszczy się o nas.
Hallelujah.
Tu jest.
I tak jak to mój szef zawsze mówi, który jest lekarzem z ogromnym doświadczeniem, mówi, jak człowiek ma żyć, to i medycyna jest bezradna.
Amen.
Wow.
Chwała Bogu, dziękujemy Jezusowi za y, uzdrowienie Hani.
Alleluja.
Hania potrzebuje oczywiście powrotu do sił, bo jest słabiutka, ale no, pamiętacie wy też moją relację. Cud boski, tak? Wychodząc, y, wychodząc jeszcze dopowiem, bo Ania nie, nie powiedziała tego, lekarz powiedział Hani, kiedy wychodziła, ale pani wie, że to jest cud.
Chwała Panu.